Siema, łobuzy, to ja, Dyzio, cieszycie się, że mnie widzicie, bo ja bardzo się cieszę, że was widzę. Zbliżają się święta Wielkiej Nocy, więc i rozkminę mam o zajączku. Wyobrażacie sobie, był taki kawał kiedyś, przychodzi zajączek do baru i krzyczy na całe gardło: Ej, wy niedobrzy, kto mi rower pomalował na zielono? Wstaje niedźwiedź i mówi: ja, a bo co? A zajączek do niego: no nic, chciałem tylko spytać, jak długo schnie farba. <laughs> Słuchajcie, a zająca robi się z jednego tasiemca, zobaczcie. Jeden tasiemiec, zobaczcie, robimy uszy, wielkie uszy. Zając ma wielkie uszy, ja też mam wielkie uszy, więc chyba jestem jak zając, słuchajcie. Robi się łapki przednie, mniejsze, robi się łapki tylne, które nazywają się skoki. Wyobrażacie sobie? I zając jest gotowy. O, zobaczcie, hop, hop, hop. Tylko musicie uważać, bo tędy ponoć wypadają bobki. Ho, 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 ho. Dobrego dnia, łobuzy.